Cześć kochani! Jako że łapiemy już powoli jakiś ze sobą kontakt, stwierdziłam, że dobrze byłoby, gdybyście co nieco nawet o mnie wiedzieli, ponieważ zdarzają się różne pytania, a za każdym razem odpowiadać to też właściwie bez sensu. Więc stwierdziłam, że nagram taki filmik, w którym podzielę się kilkoma faktami o mnie. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Po pierwsze, lat mam 19. Jestem uczennicą liceum ogólnokształcącego na profilu matematyczno-geograficznym. Nie interesują mnie studia. Wolałabym szkołę policealną w kierunku fototechnika oraz dobre kursy wizażu. Obecnie jestem totalnym samoukiem, jeśli chodzi o zdjęcia, jak i makijaż. Głównym źródłem są książki, internet oraz właściwie, no można to zakwalifikować do internetu, ale też gdzieś w telewizji, jak widzę dane osoby w konkretnych makijażach. Kwestią prób i błędów staram się coś wykombinować. Idzie mi to czasem lepiej, czasem gorzej, to już będziecie oceniali Wy. Pilnuję trzy małe dziewczynki. Jest to moja dodatkowa praca pomiędzy szkołą. Jestem totalnie leniwa. Może się komuś wydawać, że to niemożliwe, bo jeśli osoba zajmuje się fotografią, makijażem, musi jeszcze chodzić do szkoły. Mało tego, mogę podpiąć tutaj siódmy fakt, więc muszę znajdować czas na wszystko po kolei, ale tak, jestem totalnie leniwa. Zanim ja się wydrzebię z domu, bo jak ja już zacznę coś robić, to ja latam po prostu, jakbym miała motory, nie powiem gdzie wsadzone, <laughs> i po prostu latam i kombinuję jak mogę i staram się jak najwięcej z siebie dać w każdej dziedzinie, dla której czas poświęcam. Ale prawda jest taka, że zanim ja się zwloczę z łóżka, żeby pójść czy do szkoły, czy właśnie do swojej pracy, czy wziąć i nawet tą kamerę, cokolwiek, jest to dla mnie <laughs> takie wyzwanie. Jestem uzależniona od internetu, jak większość osób, ale przede wszystkim YouTube i Facebook. To są dwa totalne zjadacze czasu. Ja wchodzę o godzinie 15 na Facebooka, a o 18 stwierdzam, że przejrzałam tylko dopiero połowę i jak ten czas szybko minął. Nienawidzę pająków i innego robactwa, totalnie się brzydzę. Nienawidzę uczyć się języków. Dla mnie języki obce mogłyby nie istnieć, mogłabym się porozumiewać tylko w języku polskim. Niestety oglądając właśnie tutoriale czy poradniki, większość rzeczy, jeśli chcemy się coś konkretnego dowiedzieć, niestety są to anglojęzyczne filmy. I owszem, rozumiem zdecydowanie większość filmów, które gdzieś tam oglądam, wiem, o co w nich chodzi. Czasem prawdopodobnie jest tak, że nie do końca coś tam rozumiem, ale z kontekstu jestem w stanie wyłapać. Ale naprawdę, jakbym miała siedzieć, uczyć się i mówić płynnie jakimiś językami, dla mnie to jest straszne. Słucham bardzo mocnej muzyki. Dla mnie Muzyka, która jest totalnie klubowa albo nie wiem, taka nawet w radio, nie przypada mi do gustu. Disco polo to już w ogóle mogłabym o nim zapomnieć i zakopać to gdzieś głęboko pod ziemią. Ale właśnie metal, rock to są zdecydowanie moje klimaty i prawdopodobnie tego nie widać po tym, jak siedzę przed Wami, nagrywam filmy. Ale tak, to jest coś, w czym się totalnie odnajduję i sprzątanie, nauka mogłaby cały czas lecieć Metallica albo Iron Maiden, AC/DC lub jeszcze kilka różnych takich kapel. To jest totalnie mój klimat, a jak wchodzę na zlot motocyklistów, to już w ogóle mogłabym tam zostać, na wieki mogłabym tam w tym miejscu umierać. Nie jestem typem imprezowiczki, cały czas właściwie siedzę w domu, nie wychodzę, od czasu do czasu spotkam się ze znajomymi, ale przede wszystkim to właśnie internet, wyszukiwanie nowych nowinek, różnych ciekawostek oraz samodoskonalenie, bo właśnie próby nagrywania filmów, bądź też samemu ćwiczę coś tam na sobie, bądź też szukam różnych rzeczy, gadżetów albo inspiracji, jeśli chodzi o sesje zdjęciowe, więc cały czas żyję w tym świecie, a przy okazji siedzę pod kocem z ciepłą herbatą i obok gdzieś na pewno mam różne książki. Nienawidzę romansideł. Dla mnie wyciskacze łez mogłyby nie istnieć. Nienawidzę siedzieć i płakać, bo ktoś kogoś zostawił, porzucił, tamta osoba płacze, zdradziła go z inną osobą. Katastrofa. Dla mnie to jest coś strasznego. W ogóle według mnie takie filmy powinny być zakazane, bo robią tylko wodę z mózgu. Rzadko kiedy korzystam z telewizora, jeśli już, to właśnie żeby obejrzeć, nie wiem, jakieś filmiki na YouTubie, bo mam normalnie tam wgraną aplikację i jest mi zdecydowanie łatwiej, na większym ekranie wszystko dobrze widzimy. Się zdarzy, że trochę przerzucam po tych kanałach, skaczę tam i film, programy właściwie typu Dlaczego ja, Szkoła, Ukryta Prawda. Ludzie, czemu wy to oglądacie? Takie programy robią wodę z mózgu, pokazują bardzo dziwne przypadki z życia. Owszem, one prawdopodobnie w pewnym stopniu i gdzieś tam się pojawiają w ludzkim życiu, ale nie wolno brać z tego żadnego przykładu, a już na pewno jakoś nie inspirować się tym, bo naprawdę nastolatkowie nie ćpają non-stop w toaletach, nie kupują alkoholu i nie sprawdzają, który szybciej padnie po wypiciu wysokoprocentowego trunku w jednej z toalet szkolnych. Naprawdę, czegoś takiego nie ma, to jest totalna abstrakcja. Pokazują to w telewizji, a młodym ludziom po prostu odbija. I to nie jest tak, że to było wcześniej, oni teraz to pokazują w telewizji. Nie, to właśnie takie programy w telewizji pokazują takie bardzo dziwne rzeczy, które później osoby się Tym inspirują. Nie ma co się oszukiwać. Młode organizmy są bardzo chłonne, więc jak przychodzi co do czego, mamy coś takiego w telewizji i ktoś jest non-stop napastowany takimi informacjami, to on po prostu zaczyna myśleć w ten sposób, jak ktoś mu każe. Więc to, co jest pokazywane non-stop w telewizji, on uważa to za fajne i twierdzi, że tak należy robić. I to jest dopiero przykre, bo dopiero od tego czasu, jak weszły te programy i oni dopiero zaczęli odstawiać różne dziwne szopki. Więc to jest właśnie to, czego najbardziej nie lubię w telewizji. I to już na tyle. Zostawcie kciuka do góry, jeśli spodobał Wam się ten film, a ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!